Siemanko, tu Irokez Hunter, a to będzie moja kolekcja, część druga. Tym razem pokażę Wam wszystko, co mam zapakowane. Tu jeszcze jest o tam, bo się nie zmieściłem. O tu ogólnie podliczyłem i mam 169 modeli zapakowanych, takich z mojej kolekcji, bo jeszcze parę dziesiąt, z 20-30 czeka na wymianki. I lecimy, pokazujemy, może zaczniemy tutaj. Seria Neon Speeder, zostawiłem sobie te trzy. Dwa Amerykańcy są na wymianki. Dalej mamy tą serię Springs. Wszystkie 5 sztuk jest. Później z tematycznych tu mamy Jettę, no i te BMW 3.0 CSL. Tutaj jest cała seria The 90s, znaczy cała, którą mam na razie, co wyszło. 8 sztuk jest The 90s. Jeszcze na pewno będzie brakować mi Subaru Imprezy. I jeszcze jeden, nie pamiętam dokładnie, musiałbym zerknąć. Tutaj mamy dalej moje treasure hunty. Ja sobie policzyłem. Tutaj jest zapakowanych 22 sztuki już uzbierałem. Do tego jeszcze mam dwa luzaki, to w wcześniejszej części pokazywałem. No, moje kochane Bony Shakery, tu treasurehunt Bony Shaker, tu kolejne trzy zapakowane, a jeszcze w luzakach też mam kilka. Mam nadzieję, że widziałeś, bo to jest kolejna część mojej kolekcji. I później tak, Bugatti, Chiron i Bolid. Tutaj mam kilka Lamborghini, ten nowy, Huracan LP. Tu jest Sterrato, tutaj Siana mam jeszcze, Sesto Elemento, no i piękne dwie sztuki Miury. To jedno z ostatniego polowania, ale z tej też jestem bardzo szczęśliwy. To też sam upolowałem, w kiosku zresztą. Dalej mamy McLarena P1 w dwóch kolorach, Koenigsegga Gemere i Jesko. Później wchodzimy już w Porsche. Porsche, bardzo proszę. Od razu jak Porsche, to i tu mam dwie premiumki Porsche Caymana. Jedna z Boulevard, druga z Szybkich i Wściekłych. I z premiumek jeszcze mam dwa Land Rovery Defendery. Oba są Szybkich i Wściekłych, taka wersja krótsza, 90 i 110. I też z ostatnich łowów taki Range Rover w malowaniu Castrola. Te opony super. Tam na górze jakiś na długich kartach, jednych z pierwszych moich paczek. No i tutaj wisienka, tak? Jest mój STH.
Och, tam ledwo widać, ale on się przewijał nieraz na kanale. I do niego bracia w trzech występujących kolorach. Z Mercedesa jeszcze mam Unimoga i te Unimogi mi się ogólnie podobają. Ja zamierzam jeszcze je kolekcjonować, ale z tego, co mam, przejdźmy. Dalej są Audi. Dwa kolory Quattro, jeszcze na niebieskie poluję. Później RS2. Są dwie czerwone, bo ta jedna jest z wlewem, a ta druga bez. To nagrywałem shorta nawet. Później jeszcze dwa kolory RS2, kolejne Quattro. Później RS e-trony GT są trzy kolory i 90 Quattro tak samo są trzy kolory. No i dalej mamy Pagani, Utopię, Zondę R w trzech kolorach. Ta biała ostatnia super się prezentuje. BMW 507 też w trzech kolorach. I mamy i8 Roadstera, M3 żółtą, M3 Wagona w dwóch kolorach, no bo na razie tyle kolorów było. I przejdźmy na stolik obok, tu jeszcze trzymamy się Europy, są Volkswageny, Garbusik w wersji Bumblebee i taki zwykły. Później są te dwójki w pick-upie i ID Buzz. Następnie dwa Jaguary F-Type'y, bardzo ładne są te Jaguary. I trzy Alfy GTV też w trzech kolorach. Później jest jeszcze Aston Martin GT w malowaniu Gulfa. Ja tu też dokleiłem Shelby Cobra, bo on też jest w malowaniu Gulfa. Jaguar, dwa Fiaty 500, te elektryczne, ale i się znajdzie też 500 stara, benzynowa. Później jeszcze taki Jaguarek, Volvo i jeden z nielicznych Japończyków, Datsun, bo on jest taki piękny, tak mi się podoba ten kolor, te koła. Później mamy troszeczkę takich wymyślonych bardziej, fantazykarów tak zwanych, te Hirohata Merc czy Drag Merc, ale śliczny jest ten Drag Merc, bardzo mi się podoba. Ta seria Rolling Metal w ogóle jest super. Później trzy kolory Mad Mike'a, trzy kolory Lowridera. Do Lowridera dołożyłem Lincolna Continentala, bo to ten sam taki amerykański styl. No i tutaj jeszcze mamy dwa Dragin Wagony do kolorystyczne wersje do mojego Treasure Hunta żółtego. Z takich śmieszniejszych autek to tu sobie dwa zostawiłem wreszcie te Tuned, ten Skyline, bo mi się bardzo podoba jego kolor. No i żeby moje Porsche 911 miało kolegę ze swojego rodzaju. Później są dwa Cool Kombi i do nich jeszcze taki Beetle, ale w customie. No i ten Modrot, który ma super malowanie, ten Broken Promises, bardzo mi się podoba.
Później jest kilka ze screen time'ów, tu jeszcze sprzed 3 lat chyba ten Land Speeder, a te są tegoroczne. Tą serię też zamierzam całą uzbierać, już mi niedużo brakuje. I później parę Amerykańców, których sobie zostawiłem, bo ogólnie nie zbieram Amerykańców, więc mamy trzy kolory Corvetty, Stingraya, Corvette C6, Chevy'ego Silverado, no moje ulubione Pontiaki. Ten jest genialny, jeszcze na takiego białego poluję. On wygrał właśnie biały Hot Wheels Legends. No ten czarny to się chyba każdemu przewinął ostatnio w sklepach. Później jest jeszcze taki Shelby Cobra w zamaku. Dwa Camaro Customy. Bardzo fajne auto. Jeszcze niebieskiego mam Luzaka. Dwa Cadillaki Project GTP Hypercar. Dwa kolory tego Sinkera. No tutaj DMC DeLoreany. Genialnie, szczególnie ten na górze. Bardzo mi się podobają. Tu jest Gordon Murray z ostatnich case'ów. I jeszcze kilka McLarenów. Tu są Solusy GT. I tu są Elwy dwie. Ta mi się mega podoba. Ten model ogólnie, ale ta złota na górze super jest. Więc tak się prezentują moje wszystkie teraz już zapakowane. Jak mówiłem, ostatnio było luzaki, ale pewnie widziałeś, bo mnie śledzisz. Jak tego nie robisz, to subskrybuj. No i zapraszam na Discorda, bo wiele z tych modeli to wymieniłem się właśnie dzięki Discordowi i mogłem mieć kontakt i różne propozycje, ale tak jak i wy wszyscy, bo widzę, dużo osób się wymienia. Gdzieś ktoś trafia jakiś fajny nowy case, ktoś tego nie ma, za to ma jakieś starsze modele i tam można łatwo połączyć ludzi i się wymienić. Więc tak jak wspominałem, 169 zapakowanych, 22 treasure hunty, 4 premiumki, no i jeden mój ukochany STH. Pozdrawiam Was, na razie.